Ja mam takie dwie strony, bym powiedziała. Gdzieś tam, gdzieś tam trochę, tak, <laughs> gdzieś tam trochę muszę mieć uporządkowane to wszystko.
Doktor Jekyll i mister Hyde. <laughs>
Ja też mam tendencję do podbijania pięty gdzieś tam nad płotkiem, to to kolano już parę razy ucierpiało, <laughs> także...
Że pięta idzie zbyt wysoko i wtedy kolano wali w płotek.
Tak, i wtedy kolano wali w płotek. <laughs> To jest straszne, że akurat wydarzyło się coś takiego, co pozbawiło ją możliwości po prostu dążenia do jakiegoś tam dobrego wyniku, medalu.
To na co najczęściej narzekacie?
No zmęczenie jest zawsze, to powie każdy sportowiec, więc <laughs> gdzieś tam jakieś tempa środowe i tak dalej, to
<laughs> Dzisiaj powiedziała, że trening był masakryczny, ale jakoś nie widać.
ta adrenalinka <laughs> to jest też coś fajnego.
Adrenalinka na zasadzie, e, czy nie uderzę w płotek kolanem, czy ktoś mi nie wpadnie, e, że tak powiem, e, pod koła z innego toru?
No może niekoniecznie w ten <laughs> sposób, ale, ale no coś w sobie mają.